Cześć, to ja, wasz Martin z VIGOR. Dziś pokażę Wam uniwersalny amortyzator V T trzysta siedemdziesiąt sześć N. Na pierwszy rzut oka wyraźnie widać, że to amortyzator, ale ma on dla Was jeszcze kilka naprawdę świetnych funkcji. Zaraz do tego przejdziemy. Jako amortyzator to narzędzie jest uniwersalne w zastosowaniu. Możemy regulować wysokość, aby chwytać sprężyny o różnej długości. Średnicę regulujemy tutaj za pomocą szczęk. Wymieniać szczęki, dzięki czemu chwytamy także sprężyny o różnych średnicach zwojów. Dla mnie zaletą jest, że zawsze chwytamy za zwoje sprężyny, co oznacza, że nie mamy kontaktu z amortyzatorem. To prawdziwa zaleta, zwłaszcza przy skomplikowanych amortyzatorach. Oczywiście zadbano także o bezpieczeństwo. Mamy tutaj solidny pas napinający, który sprawia, że nawet gdy napinamy starą sprężynę lub coś pójdzie nie tak, jesteśmy po bezpiecznej stronie i nic nie wyleci nam przez warsztat. Tutaj możemy bardzo łatwo ustawić wysokość, przekręcając ją. Potem wszystko pewnie trzyma się na gwincie. Mamy tutaj bardzo, bardzo łatwe unieruchomienie na kolumnie amortyzatora. Możemy również bardzo łatwo dopasować średnicę sprężyny, wymieniając szczęki tutaj na górze. Szczęki dostępne w różnych rozmiarach i dołączone do zestawu. Wysokość ustawiamy za pomocą bolca blokującego. Możemy go bardzo wygodnie obsługiwać jedną ręką i bez problemu ustawić całe narzędzie na duże kolumny amortyzatorów. Teraz znajdujemy się przy przedniej osi samochodu z napędem na przednie koła. Tutaj wyraźnie widzimy kolumnę MacPhersona. To właśnie ona jest obiektem naszego zainteresowania. Chcemy ją więc wymontować z samochodu. Albo po to, by wymienić amortyzator, albo sprężynę. Cokolwiek by to nie było. Do tych prac kolumna amortyzatora ma absolutnie super funkcję, którą zaraz Wam pokażę. Jak widzicie, mam tutaj kolumnę amortyzatora bez górnej części. Zdjąłem ją, teraz nie będzie nam potrzebna. Jak możecie tutaj dobrze zobaczyć, możemy teraz talerze z tylnej pozycji umieścić w przedniej pozycji. Dzięki temu mamy znacznie więcej miejsca, gdy musimy pracować w tak ciasnych warunkach jak tutaj w nadkolu. Wszystko już tutaj poluzowałem i teraz przykładamy narzędzie do kolumny amortyzatora. Tak więc przygotowałem wszystko, aby teraz wcisnąć kolumnę MacPhersona od góry do samochodu. Tutaj narzędzie pokazuje swoją absolutną mocną stronę. Teraz możemy bardzo wygodnie sięgnąć pod kolumnę MacPhersona. Założyłem talerz o odpowiedniej średnicy. Wjeżdżam tutaj bardzo prosto pod kolumnę MacPhersona, pod najniższe podparcie, blokuję całość ręcznie na ciepło, dzięki czemu mam absolutnie pewny chwyt na samochodzie i mogę teraz łatwo za pomocą pompy podnieść kolumnę do góry w samochodzie. To w ogóle żaden problem, można to zrobić pompą nożną albo pneumatyczną. Wcisnęliśmy teraz kolumnę do sprężyny, złapaliśmy ją od spodu, co oznacza, że mamy teraz dolną oś całkowicie wolną i możemy ją bardzo łatwo i bez problemu wybić w dół. I w ten sposób oddzieliliśmy kolumnę od wspornika osi.
Widzimy teraz wyraźnie, że oddzieliliśmy amortyzator od wspornika osi. I teraz możemy jednym płynnym ruchem bardzo łatwo wyjąć całą kolumnę z nadkola. Założyłem teraz ponownie kolumnę razem z górnym wahaczem. Kolumna jest już tutaj zamontowana, na dole już siedzi na swoim miejscu. Tutaj u góry mogę to pokazać. Kilkoma ruchami ustawiliśmy wahacze na odpowiedniej sprężynie. Tak samo zamontowałem już pas zabezpieczający, który przechodzi przez sprężynę. Gdyby coś poszło nie tak, nic złego się nie stanie. Dwoma prostymi i szybkimi ruchami wszystko jest solidnie i bezpiecznie zamocowane w miejscu. Kilka ruchów pompką i odciążam sprężynę. I w momencie, gdy amortyzator jest całkowicie wolny, mogę bez żadnego problemu wymienić amortyzator, łożysko górne lub sprężynę. Dla mnie to naprawdę duży plus, to narzędzie działa bardzo szybko. Jeśli ma się trochę wprawy, robota idzie błyskawicznie. Mamy wszystko, czego potrzebujemy w jednym narzędziu. Amortyzator jest z powrotem na miejscu, u góry go przykręciliśmy, narzędzie przezbrojone i możemy ponownie wcisnąć sprężynę z napięciem w samochód, na dole wszystko złożyć. Przechodzimy teraz do trzeciej funkcji amortyzatora. W tym celu zdejmujemy dolną część urządzenia napinającego i zakładamy górną część. Odwracamy go do góry nogami na siłownik hydrauliczny. Ma on wtedy dodatkowy otwór, który do tego pasuje. Na górę mamy jeszcze, dziękuję bardzo, głowicę frezowaną z aluminium. Jest ona specjalnie z aluminium, żeby chronić części w samochodzie. A jak teraz dokończymy pracę tym narzędziem, zaraz Wam pokażę. W tej konfiguracji mamy tutaj teraz hydraulicznie napędzanego trzeciego pomocnika. Można to też nazwać cichym uczniem, już kiedyś tak słyszałem. A teraz możemy tutaj całość dociskamy od dołu do góry, aż do kolumny zawieszenia. To naprawdę łatwo tam wchodzi i wtedy cała praca jest już prawie całkowicie skończona. Do... Kolumna zawieszenia jest znowu na miejscu. Mam tu jeszcze drobiazgi do przykręcenia i muszę Wam powiedzieć, że to narzędzie naprawdę mnie zachwyciło. W tempie, w jakim wyjęliśmy kolumnę, ściśnięliśmy sprężynę i wszystko zamontowaliśmy, to było rewelacyjne. Prawdziwy pomocnik w warsztacie. Bardzo dziękuję za oglądanie. Wasz Martin z VIGOR.